Siemano! Elo, elo! Jest dzisiaj ze mną elo. <laughs> Lol.
Nagrywamy jeszcze na kanał Alanex.
Tak nie będzie Marcela, tak jakby, tylko że z perspektyw innych będzie.
No dokładnie. O, jesteś. Jak coś, to ja płynąłem
Możliwe, że będzie krótszy, bo...
w moim domku.
O, cztery diamenty masz.
Co? Co?
Zabiorę sobie.
Co? Czekaj, co? Wait. Ej, oddaj je.
Dzięki. <laughs>
A, no tak, zabrałem ten.
Od pieseł.
No tak, mój. Mam jeszcze koteła. Please, oddaj te diaksy.
Tu już nie wejdę.
Oddasz te diaksy?
A tu! Ale gdzie?
No do skrzyni.
No ale ja nic nie mam.
No, spoko.
Okej, to sobie zabiorę ze skrzynki drewno. A nie. Masz tylko dwa. O, łóżko zabiorę.
Tepnąć cię do mnie? Czy mam wracać tam do ciebie?
Nie tepaj.
Ej, tu jest sprzedawca.
Ej, rzuciłeś sobie... Oni te marchewki rzucają.
Co?
Dawaj te ziemniaki.
Wędrowny sprzedawca. Zamień, co ty chcesz?
Znaczy te marchewki, dawaj te... Ej, oni to zabierają szybciej ode mnie. No dajcie mi.
Łe, słaby. Słaby sprzedawca.
Jakie dziwne drzewo, lol.
Dobra, widzowie.
O, marchewki zabiera mnie. Ale, ale prawda urośnięte, nie?
Ja się stąd zwijam. Tak.
Ej, no ta! Pod, podszedł mi pod wodę, żeby zebrać marchewkę. Zabrał mi normalnie marchewkę.
O nie, wpadłem do wody, o nie, jestem zły. O nie.
Ej, pa, idzie mi zabrać marchewki. A, bo to jego pole.
No dobra.
Elo, zabieram ci wszystko. No posuń się. On to zasadza, o!
No paca, paca.
Ej, on to zasadza. Okej, to czyli muszę zasadzać za nim.
Wiesz, ja chyba trochę się zgubiłem.
Ale nie zabieraj, dobra. Idź stąd. Zabierać mi to, co ja zbieram. Okej, to nara. Nie zapłaciłem ci, wiem. Bo nie mam, bo jestem biedny. Płacić czterema diamentami. Idę po nie.
Te diamenty ja znalazłem.
Ja idę po nie.
Dobra, widzowie. Kolejny ul! Co się dzieje? Pokażę wam taką rzecz.
Okej, już wziąłem.
To. Dobra, przerwa.
Co się stało ci?
Chodź na nagrywa.
Przerwa.
Dobra.
Ja też jestem, jestem. Dobra, mam te diamenty. Czekaj, może dam jakiemuś villagerowi.
Zobaczcie smutną, smutną rzecz. Bardzo smutną.
Ej, stój! Chcesz diamenty? Czemu ty marchewkę trzymasz? Daj mi diamenty.
No i widzicie, co się dzieje?
Halo, no nie biegaj, no chodź tu. Idź do domu lepiej, uspokój się. No padaj i ten od razu oszalał. Halo.
Wiesz, chyba muszę...
Co? O, w końcu.
Widzowie, muszę użyć komendy.
Stój. O, położył się. Czekaj, dam mu te diamenty. Tu od razu je zabrał!
No!
<laughs>
Siema.
Jaki troll. Nie mam ich, one są w skrzynce.
Czekaj, bo nie wiem, gdzie jest mój dom.
Jak nie wiesz.
Wait. Dobra, już wiem, gdzie jest mój domek. Jak coś, to mamy ogródek. Nie wiem, chcesz swój dom? To może w następnym odcinku
Chwila. Puść. Dzięki.
yy, oddaj te diamenty.
Nie mam ich. Mówiłem, że on ci zabrał.
Chcesz drewno? Chcesz to drewno?
Jakie?
Nie, chcesz drewno, dam ci żelazo.
Nie rozumiem.
Dam ci żelazo.
Jakie?
Jak?
Nie mam diamentów.
Dobra, mamy.
<laughs> Mały.
Dobra, dasz te...
No nie mam ich.
Są.
<laughs>
Właściwie troll. Ej, nie bij mnie, robię coś dla ciebie.
A ja idę się kłaść.
Ty wiesz, że to jest moje łóżko.
Niebo moje teraz. Ja tutaj śpię.
Zrobiłem ci dwie rzeczy.
Jezu, no nie mam łóżka. Dobra, to idę do kogoś.
Chodź, to ci...
Wyganiasz mnie stąd.
Chcę coś ci dać.
Nara. Idę spać.
Dobra, widzowie.
Wstawaj. Dobra, sorry, nie. Idź spać. <laughs> Chciał się położyć, a dziecko szybciej się położyło.
<laughs> Dobra, widzowie.
Idę się gdzieś położyć.
To później się zaraz widzimy.
O nie!
Do zaraz.
Mogę znaleźć tego łóżka. Teraz Marcel zrobił przerwę, ale ja jeszcze nie robię. Więc yy, on śpi, a ja tutaj szukam jakiegoś wolnego łóżka, którego nawet nie ma. Teraz kogoś obudzę, bo już nie chce mi się.
Mo- może w następnym odcinku zbudujemy Alaneksowi dom.
No, o, creeper tam chodzi.
Nie.
Nie chcę, żeby wybuchł. Okej, tu mamy pierwszą rzecz. Czy tutaj są łóżka?
Tu, tu, tu.
Nie ma.
Ale smutna rzecz.
Jezu, za... dobra, wie, wiecie co, ja za... zabiorę komuś te łóżka. Łóżko. Bo...
Mi skończyło nagrywać, ale ja wszystko zmontuję.
No, on to wszystko <laughs> zeskaluje. No nie ma tu łóżek, dobra, idę komuś zabrać, bo nie mogę. Oni nie potrzebują spać.
No.
Będzie dzień szybciej. Ale no...
Widzowie, widzowie, siemanko ponownie. Będzie przerwa, bo ucięło mi tamten odcinek. No ale trudno. Jestem znów. No i zaraz będziemy mieli.
Dobra, wiecie co, ja komuś muszę zabrać te łóżko, bo yy, no nie mogę nic znaleźć wolnego, więc przepraszam was, że muszę komuś zabierać łóżko, ale no sami widzicie.
Widzę, jak tam
Chcecie w takiej pogodzie to oglądać, albo po prostu pewnie marzę, nie wiem. Dobra, gościu, wstawaj. Ja tu kładę się. Dziękuję ci bardzo.
widzowie
Hej, zły on jest! <laughs> Miał te cząsteczki. Dobra, idź się teraz spać.
jesteśmy.
A nie, on od razu poszedł. No i zamknął za mną drzwi i teraz się cieszy, no. Jasne.
Ej, mi w ogóle daje dwa głodu. Wiedziałeś o tym?
Jezu, no jem marchewkę i nie mogę zjeść.
Widzowie, wiecie czemu zrobiłem sobie żelazne drzwi? Bo mi się włamywali na chatę.
Marcel, no zobacz. No zobacz i weź tu jedz. Patrz. Marcel, patrz. Jezu, ja nienawidzę takich lagów.
Nie wiem, tu masz, tu masz itemki.
No i, no i cały czas mi ten głos pada. No w końcu.
Tu masz itemki.
Jezus Maria, no w końcu. Idę po drewno. Owca. Owca! Mordo. No weź tu. Mordo. Sorry.
Takie coś jakby, jakbyście wiedzieli, to takie coś sobie zrobiłem.
Nie wiem, co tam zrobić. Okej. Sorry.
Dobra widzowie, nie wiem co mamy robić, dlatego pójdę do kopalni.
W ogóle powiem tyle, że na dwadzieścia subów robię specjal, ale to z Minecrafta też.
Idziesz ze mną do kopalni?
I wpadajcie do Marcel Bay, do T V Game. No. No i yy, zasubskrybujcie kanał, bo mm, ja wiem, kto wiem, ile subskrybuje, a ile nie. No co to było?
U mnie dużo osób nie słucha, więc
U mnie więcej subskrybuje niż nie subskrybuje, więc wa- dziękuję wam wszystkim, co subskrybują. Yy, i jak to się nie subskrybuje, no ja już nie chciałem nagrywać, bo miałem piętnaście tylko subów na dwadzieścia dwa, ale widzę, że mam dziewiętnaście, więc jeszcze jeden sub, no i macie ten specjal.
to go motywuje.
Yy, no i muszę go jeszcze przygotować. Ja go przygotuję, bo wie, wiem, że dacie radę. Mm, więc yy, no subskrybujcie. Kto nie subskrybuje, niech zasubskrybuje, jak chce coś się dowiedzieć o Minecrafcie, bo to dam wam spoiler, to będą takie ciekawostki, nie? O których na pewno jednej nie wiedzieliście, a ja wiem której, ja też o tym nie wiedziałem, ale
No i fajnie. Się dowiedziałem.
yy, no to będzie to będzie na końcu, bo na końcu najlepsze.
Ja jestem na dwunastym poziomie, a na którym ty kopałeś?
A dwunastym kwadratowym życiu. A i wpadajcie właśnie na tamten y, serwer, na odcinek.
No właśnie, niedługo będzie odcinek.
U mnie już jest odcinek. I w T V Game też jest?
Czy...
Nie ma.
A nagrał to?
Chyba nie.
Chyba nie. Okej. A. Ja wykopałem jeszcze cztery diamenty, znalazłem. A w kolejnym odcinku zobaczycie po prostu. O, druga owca, jeszcze jedna i mam...
Możesz kopać.
Ajajaj, czemu laguje? Też mi laguje, nie martwcie się. A to co to jest? No ale trujący ziemniak. Nie gadać, że jakiś villager musiał mi to dać. Bo... Ej, stój. Ja ci dam... Chcesz ziemniaka? Chcesz? Masz.
Czemu jest ten gravel?
Masz.
Kto nienawidzi gravela, pisze hashtag gravel.
No, ja nienawidzę gravela. Też możecie napisać hashtag gravel. U mnie i u Marcela to przypniemy wątko. Gravel jest najgorszym blokiem na całym Minecraft.
I piasek.
Piasek tak samo. Tu u mnie napiszcie pia piasek, u Marcela gravel. Hashtag gravel u Marcela, hashtag u mnie piasek.
Czy nie, u mnie napiszcie po prostu gravel bez hashtagu.
A u mnie po prostu sam piasek, nie? Bez hashtagiem. A tak o. Żeby było. Żebym wiedział, że akurat wam chodzi o y, tym piasek, bo od razu mi się już to jako niebieskie, a możecie coś tam jeszcze dopisać, więc może nie zauważę.
To wiecie co, może, możecie pisać ten hashtag gravel u mnie.
Ale zobaczcie, jak mi ścina. <gasps> Mały lisek! Mały lisek!
Wiecie co, robię sobie skrót. Ale gravel!
Jakiś skrót. Ale gravel. Co?
Spadł mi prawie na głowę. To naprawdę nie lubi gravela, niech pisze gravel.
Co się tam dzieje? Się kochają? Będzie małe bobo. Ej, no zobacz! Patrz!
Bodziarka!
Villager!
Pamiętasz bobodziarkę?
Nie. Oni sobie ziemniaki rzucają, to ja się nie dziwię.
Pamiętasz bobodziarkę?
Ej, patrz, jest mały! <laughs> Dobra, jak nie zauważysz, to możesz na moim odcinku zobaczyć.
No.
Sorry za te krzyki. Czasami jestem taki, wiecie.
Pomożesz zrobić schodki?
Ej, oni sami to zrobili, wow. Okej.
Będą potrzebne mi schodki.
Okay. Cię kochają, że hit. O, widzę twój nick.
Widzisz, mam...
<laughs>
Ja twój też. Widzisz, gdzie w ogóle jestem?
O, przepalę sobie od razu mięso w tym ognisku, super będzie.
No to jest moje ogródek.
Kurde, jak mi ścina. O, akurat tam są cztery miejsca, więc jeszcze yy, o, o owce mięso. No.
Wiesz, że zmarnowałem na twoje rzeczy dziesięć żelaza aż?
No wiem. Umiem matematykę.
No i wiedzie, myślałem, że nie umiesz.
Serio.
Nie no, żartuję.
Mój pieseł. Moja piesełownia.
Napiszcie w komentarzach Marcel Troll.
Przecież mają napisać hashtag piasek.
I jeszcze Marcel Troll, to dostanie podwójne serduszko.
Nie da się.
Jeżeli napiszecie yy, osobno, to dostaniecie dwa serduszka. No.
Dobra, bo mój filmik trwa jedenaście minut.
A mój, wiesz ile więcej? trzynaście. Mogę nagrać max jeszcze dziesięć minut.
W ogóle mam króliką łapkę. Wiesz o tym?
Wow. A tyle, Marcel, możesz nagrać z dwie godziny.
Jakoś z godzinę.
A ja tylko dwadzieścia trzy minuty. Oho, ho, dobra, mamy swoje żelazo. Pierwsze. Tylko nawet nie mamy drewnianego kilofa.
Chcesz kamienny?
Ja sobie zrobię wszystko.
No ja ci mogę to...
Jezu, co jest? Aż tak mi laguje, że nawet ten crafting jest taki zepsuty.
Czy ja mam? Czy ja mam żelazny kilof?
Ja...
Mam.
Hmm.
Już się wystraszyłem, że...
Pa, kolejne! Obok siebie są.
A gdzie ty jesteś w ogóle?
Prawie, że.
Gdzie ty weszłeś?
Gdzieś.
Czemu ty się tam kopiesz?
Jak tam? No przecież tutaj jest to żelazo. Nie zabieraj mi go.
A, ty tu?
No co jest z tym craftingiem? Dobra, wiecie co?
To mnie...
Ja sobie tutaj, ja sobie tak czy inaczej.
Nie, ja miałem kopalnię jeszcze tu.
Ale tutaj jest żelazo, a ja nie mam jeszcze.
To tam też masz żelazo, jak chcesz. E, tylko żeby się dały schodki.
O, to fajnie.
Widzowie... E,
Nie wiem, czy to będzie pierwszy i ostatni odcinek z tego serwera. Nie wiem, jak się zgodzi, to może będzie więcej.
widzowie... E, dostanie...
Możecie, może powiedzieć.
Słuchajcie, napiszcie więcej, e, jakby... Jak napiszecie dwa komentarze, hashtag gravel i hashtag schodki, to przypnę wam dwa serduszka.
Jeżeli będzie pod... A u mnie hashtag piasek i hashtag Marcel Troll. Możesz po prostu napisać troll, jak, żeby nie było tak, wiecie. No i yy, bijcie pod odcinkiem Marcela tak dziesięć łap w górę, to będzie kolejny może odcinek z tej serii, ale no nie wiem, to jego sprawa. Ja tylko mówię przykład. U mnie łapek jeszcze nie ma, bo on ma sześćdziesiąt już ponad subów, ja, do, ja dopiero mam yy, dziewiętnaście. Pamiętajcie, że jeszcze jeden sub i mamy specjal dla was.
Nigdy o tym nie zapominajcie.
Mm, no. Kto jeszcze nie subskrybuje, to niech to zrobi. A będzie mi miło.
Zrób to w tym momencie. Zrób to w tym momencie. Dostaniesz to, o czym nie myślisz, czyli miłe oglądanie.
Nie wiem, co on tam wymyśla, ale okej. O, węgiel.
Zabrał.
Węgiel! Przyda się, nie będę musiał marnować.
Dasz mi jednego cobblestone'a?
<laughs> Po co ci jeden?
Bo zabrakło mi jednego do schodka.
Ilu? Do czego? <laughs> Serio?
Nie mam prawie stak schodków. Dobra widzowie, ja...
To po co ci aż tyle tego?
No bo ro- będę robił schodki do kopalni.
Aha, okej. W ogóle mam, będę robił miniaturki, bo Marcel mnie nauczył. Oho. No. Nie wiem, jakiegoś screena bym tutaj sobie zrobił. Yy, nie wiem jeszcze co. Jakiego. Ale zobaczymy.
Tam przyszłem do mieszkania.
Aha, dobra. Mm, głupi komunikat, którego nie mogę włączyć, bo mam całe... Bym wyłączył go, ale nie mogę, bo muszę miejsca z tego. No nie gadaj, że... O, myślałem, że mi film zatrzyma. A ile on już trwa?
Co to za...
szesnaście minut.
Co to za domek?
Nie wiem.
Dobra, wchodzę tam.
Chwila, wiem jak zrobię tą miniaturę.
A! Widzowie, okradłem ten domek. Ja ten domek okradłem.
Chwila, o, tak, taką miniaturkę zrobię. Jeszcze muszę coś w ustawieniach zmienić, żeby było jeszcze lepiej. Dawaj, szybciej.
Widzowie, ja już wiem, jaką ja miniaturkę zrobię, ale ja zwykle robię po odcinku, więc no, teraz się żegnamy.
O, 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 dobra.
Ja kończę, więc cześć i...
I wpadajcie do mnie na y, kolej, na y, dalszą część tego odcinka.
No właśnie. Widzowie, więc ja się z wami żegnam.
Łatwy.
Cześć i do następnego filmu. Nara, elo kropka exe. Pamiętajcie, co macie napisać w komentarzach, czyli hashtag gravel oraz hashtag schodki.
Okej, Marcel chyba już skończył nagrywanie.
Dobra, to cześć!
Nie, jeszcze nie. <laughs> Dobra.
Teraz.
Mm, no to teraz to jest jakby dalsza część odcinka Marcela. Mm, to też chyba jeszcze napiszę w komentarzach. Chyba nie mówił tego. Czy mówiłeś?
Mówiłem, żeby napisali w komentarzach.
Ale nie, że ty napiszesz, że dalsza część jest u mnie.
A nie, y, ogólnie to dalsza część z mojej serii będzie na moim kanale.
Ale teraz, ten film, co teraz ty gramy. Oj, <laughs> dobra, nieważne.
Masz mięso?
Mam przepalone. Masz. Co chcesz? Nie masz jedzenia?
Nie mam, mam.
No to po co ci?
Daj to.
Łe. Już tak pewnie wziął. Zakład? Że on tak wziął?
Nie. Miałem dwanaście złowionych.
<laughs>
Tam widzicie na moim filmie.
Co?
Nawet, że mam tylko...
No to sobie zobaczę, czy na pewno
Dobra, ja kończymy nagrywanie?
yy, i zrobimy sobie chyba, nie wiem co jeszcze, kill off. Dobra, zobaczymy co jeszcze zrobimy, może coś ze zbrojki, a może jeszcze żadne, a może sobie zrobimy, nie wiem co tam jeszcze zrobimy.
Powiem ci tyle, mi jest smutno, bo brakuje mi jednego diamentu.
<laughs> Do czego?
Do enchantingu.
Całego. <laughs> No wiem.
No tak, bo mam tylko cztery.
Jakby ktoś nie wiedział, jak się robi tarczę.
Y, ja mam tarczę.
Chwila. Yy.
Jak chcesz, to mam jeszcze żelazne drzwi dla ciebie.
<laughs> Źle zrobiłem, nieważne.
Jakbyś chciał.
<laughs> Ale pewnie każdy wie, bo tam... No. Mm. Okej, no i zostanie mi trzy, to tylko na siekierkę by mi się przydało. Bo nie zrobię sobie żadnej zbroi. Więc robimy sobie siekierę i zachowamy sobie te trzy ostatnie. Mm, no jednej wełny mi brakuje do własnego łóżka, już nie chcę komu zabierać. Więc lecimy yy, zabić jakąś owcę. Albo nie zabijamy, tylko weźmiemy sobie nożyczki. Po co mam zabijać zwierzę, które nam się może później przydać, prawda, Marcel? W przyszłości jeszcze.
No.
Bo nie będziemy mogli znaleźć owiec, więc zróbmy sobie lepiej nożyczki niż zabijać, bo to jeszcze smutne jest, nie? Napiszcie, nie wiem. Już, już nic nie piszcie, ok? Już za dużo tutaj napisaliśmy. Dobra, teraz. Serio? Czarna? Oh my god. Jak śmiesznie wygląda, lol, dobra. Yy, to serio dała mi tylko jedną czarną, a ją... Dobra, nieważne. Bardziej już lepiej, że nie, że nie zginęła.
<laughs>
No, prawda. Marcel tutaj wam napisał na czacie, co macie zrobić. Ale już wam to mówiłem, więc okej. No i tak sobie zrobimy łóżeczko. No i kończymy odcinek. I coś jeszcze zrobimy, ale to tylko ostatnią rzecz. Ojeju. Dobra, wiecie co? Ja, ja to robię y, inaczej, bo widzicie, serio, jed, jeden metr i łóżko jest za daleko. <sighs> Co jest? No szybciej.
Halo? O, no w końcu, dobra.
No właśnie, na świecie kwadratowe życie mamy mody. Ogólnie to nie są takie modyfikacje, tylko teksturpaki.
Nie mody, tylko te teksturpaki.
Teksturpaka mamy.
O, ten już urósł. Czekajcie. Ja, ja to widziałem tutaj, tylko...
Dobra, to przerwa?
Jeszcze nie, ja coś jednego jeszcze zrobię.
Tyle tutaj mięsa w ogóle.
O, dobra, to, o tutaj jest, dobra, tu, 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 tu.
Zapomniałem,
Nie podglądaj, co to jest, bo to coś fajnego.
zapomniałem, że w piecyku mam dwadzieścia trzy sztuki mięsa.
Albo, dobra, wiecie co? Lepiej tu nie, bo to będzie yy, coś... Mm, nie. O to mi chodziło, nie? Yy, dobra, no to zrobię sobie chlebek jeszcze i kończymy odcinek, bo...
Słuchać mnie do domu.
Co mówisz?
Nic, czarnowce tu przyszły.
Czarnowca. Dobra, to ja kończę i wpadajcie też do Marcela yy, na mm, też ten odcinek, tylko że z jego perspektywy. Źle to pewnie powiedziałem. Yy, on coś tam pisze, bo widzę przez jego ekran.
Co?
Dobra.
Wysłałem minkę.
Yy, jaką?
Uśmiechniętą.
Aha. Dobra, to ja kończę. Pamiętajcie, co napisać w komentarzach, czyli yy, hashtag piasek i hashtag troll. To ja przypnę wam serduszko, więc na razie i cześć!